Hej, hej, dzień dobry w kolejnym odcinku Fenyx Rising. Tutaj wydaje się, że nie pozostaje nam nic innego, jak przedostać się na drugą stronę wyspy, do krainy Kowali, aby złożyć wizytę Hefajstosowi. Jestem ciekaw, w co on się zamienił. Sprawdźmy, czy mogę się tutaj przedostać. Szybka podróż jest możliwa. Jeszcze w ogóle naprzeciwko widzę, że jest ambrozja. Dobrze się składa. Zbierzemy sobie. O, tutaj widzę zdobywanie łupu. Jeśli w trakcie czeluści pominiesz jakąś skrzynkę, zawsze możesz do niej wrócić. Do czeluści oczywiście i do skrzynki przy okazji. Później jak się zdobędzie, to się ta czeluść po prostu zamyka. Witaj, oto wojenna grota. Ambrozja jest tam gdzieś. O, nie udało się go tak uniknąć, jakbym tego chciał, ale... Skubany. Ja pierniczę, a co on tak daleko skacze?
Dobra, udało się jakoś pokonać. Tego zwyrodnialca wręcz, że tak to ujmę. Tutaj mamy jeszcze jedno lwiątko. To akurat nie jest żadnym problemem. U góry, czyżby... Nie, tam chyba nie. O, tutaj. Świetnie. Hefajstosa mamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt metrów stąd, więc ja bym raczej wolał wleźć na jakiś wysoki punkt. Chociażby, nie wiem, łeb tej, tego szkieletu. Stamtąd po prostu sobie podryfować w powietrzu. No bo jakby nie spojrzeć, to czeka nas daleka podróż. O, chyba się nie da. Chociaż szczerze powiedziawszy, to daleko bym nie zaleciał, bo ta, ten posąg jest na tej samej wysokości co ta be, to, ten szkielet bestii. O, proszę, proszę, granaty, bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, tam też mamy jakieś rośliny. A niestety przydałoby się pozbierać, bo cierpię na mały deficyt. Nie, z wami nie chcę walczyć, dwóch minotaurów mi nie trzeba. O, ale jest skrzynia gdzieś. siedemdziesiąt metrów w dół. Jeszcze w dół? Jeszcze. O, okej. I jeszcze z tej strony. No, za ciężkie to nie było.
Zobaczmy, cóż za zbroja się tutaj kryje. Eee, nowa grafika. Czeluść, ale czeluść sobie zostawię. O, ciekawe, czy mógłbym... No chyba nie bardzo. No generalnie chciałem go oswoić. Ale chyba on nie chce być oswojony. Wdrapujemy się na szczyt krainy kowali. No, trochę wysoko. Hops, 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 klops, hops, hops, klops, hops. Zaraz się okaże, że ja się na jakiś najwyższy szczyt w ogóle w tej grze wspinam, a nie tam, gdzie mam. Hu. Aha. Talos odnowiony. Legendarny automaton. W sumie to może dam mu radę, co? Po cichutku na paluszkach i bum. Nie idzie mi wcale tak źle. Wręcz przeciwnie, poszło mi bardzo dobrze. Chyba.
A dostałem coś za to? Poza tą skrzynką tu? O, wypolerowany fosfor. Dobra, w sumie po co ja tutaj używam własnych sił, skoro mogę swojego jelonka wykorzystać do tego celu. Ej, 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 ej. Wróć, wróć. Właśnie. Bo tutaj są figi z Olimpu. I one nam są bardzo potrzebne. pięćset metrów stąd. Okej, a tutaj mamy jakieś skrzyneczki. Ech. O, skubane. A tu głęboka woda jest, nie wiedziałem o tym. Pięknie. Okej, mamy tutaj generalnie te metalowe... Ajajaj. Mamy tutaj te metalowe rzeczy. Wydaje mi się coś, że będzie trzeba też... Hmm. Właśnie, spadło do wody.
Okej, dobra. Już myślałem, że będzie trzeba w wodzie to łapać, ale jednak nie bardzo. Bardzo mam pojęcie, gdzie jest reszta tych rzeczy. Ale może nie będzie tak źle, co? W wodzie z tego co widzę atakować nie można, więc pewnie łapać tych rzeczy też nie można. I teraz kolejne pytanie brzmi, czy to są tylko trzy skrzynki do aktywacji? Czy wszystkie trzeba aktywować? Znaczy, no, te pola. Hmm. Sprawdzę sobie wyżej, czy tu nie ma czegoś. Ale to raczej wątpliwe. O, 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 o! Mamy. Konkretną i potrzebną kombinację. Pancerz niebiańskiego automatona. Zaraz zobaczymy, co to jest. Plus dwadzieścia sześć procent do obrony. Ale przecież miałem już coś takiego z tymi takimi tylnymi rurami wydechowymi, tak, że tak to nazwę.
Hmm. No dobra, mniejsza z tym. Mamy tutaj kocioł Kirkę. Ale do niego raczej nie potrzebujemy się udać. My to biegniemy, ale do statuetki Hefajstosa posągu.
The gods failed this world, but I am perfection.
Ale rzeczywiście strefa upiorów. O Boże, a co tam jest?
At the foot of the grand statue was an anvil, itself not a beautiful thing, but the base upon which beautiful things are born.
O, zbierz to przy okazji. I wspinaj się do góry.
And here were Hephaestus' tongs, which he plunged deep into scorching fires and frigid waters.
<laughs> Plunged.
Only in those extremes could his creations be perfected. What?
You know, that's all. <laughs> All the play he's getting, <laughs> because, you know, all of him <laughs> in the looks department, because he's... Uh,
Are you finished?
yes. <laughs> Yep.
O, widoki całkiem fajne stąd. Jeszcze tam do góry trzeba wleźć na tą rękę, no dobra.
Finally, after much climbing, Fenyx reached Hephaestus' hammer.
Ah, <laughs> sorry, sorry, I'll stop.
I odkrywamy tą krainę. Chociaż to, co jest za nami, to nie wygląda najlepiej.
Ah, the Forge Lands. The many workshops. The soaring peaks.
Are we on a guided tour here or something?
The ancient creations, wasted by Typhon's endless appetite for destruction.
Wspinaczka ukończona, Bóg Kowali.
Someone down there was alive, working, and seemingly happy.
Definitely not Hephaestus, then. That whining, sniveling coward never smiled a day in his life.
Have you... have you listened to a word of this story? Things have changed.
Coś się tam świeci na tym słupie.
No i właśnie tutaj jesteśmy. Oczywiście właśnie bystry wzrok. Przejrzyjmy sobie wszystko po kolei. O, masakra, dużo tu będzie znowu tego oglądania. Ale przygotujemy się lepiej na kolejny odcinek, nie? Tylko trochę jest ciemno przez to, przez tą burzę tajfun, tajf, tyfonowej, tajfonowej furii, gniewu. No co jest, gdzie to? Żebym ja zaraz tym nie dostał. <clears throat>
Typhon's rage and corruption were powerful, but Fenyx slipped through his clutches.
Legowisko upiora zostało odkryte.
For now.
No dobrze, że sobie patrzę przez kamień i widzę. No, gdzie to może być? Tutaj chyba tak. Czeluść. Za dużo to nie widać. No ale ujdzie. Gdzie tu coś jest? A. Mam nadzieję, że to nie będzie takie typowo zagadkowe miasto, bo... Znaczy miasto, lokacja, kraina na, tak naprawdę. Same czeluście. Konstelacja.
Tam co jest? A, góra Tajfona pewnie. Czy tam wulkan Tajfona. No dobra, na razie to mi się tutaj nic nie pojawia dodatkowego. A tutaj chyba? Nie. Tutaj gdzieś coś było. Znowu ruiny Tartaru. Czeluść Tartaru, znaczy się. Skrzyneczka. Okej. Czeluść kolejna. No i w sumie chyba to by było na tyle jak na razie. O! Coś mi się tu zaświeciło? Coś się świeci, ale z tego miejsca tego niestety nie jestem w stanie zidentyfikować. O! Same czeluście. Uuu, tyle w jednym pasie? O, mała lira i skrzynka przy okazji. No dobra. Póki co to wszystko. Więc kolejny odcinek będzie, można by powiedzieć, początkiem eksploracji krainy Kowali. Zobaczymy, co nas tu będzie ciekawego czekać. Na pewno udamy się do legowiska upiora, skoro zostało ono odkryte na tej mapie. I rozprawimy się z tym, który niepokoi tą krainę. A jeszcze tutaj pewnie będzie można odkryć. Tak więc, jak na ten odcinek to wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym, w którym będzie co robić.